Siemanko, z tej strony Krzysztof Huanowski i dzisiaj będziemy sobie wyjmowali z tej reklamówki z tygrysem e, coś fajnego. E, tu mamy jakieś tam rzeczy. Mm, to na potem. I dobra, wyjmę sobie to poza kadrem, bo to oczywiście mm, ten Just Kick It numer mm, pierwszy w dwa tysiące piętnastym roku, styczeń dwa tysiące piętnasty, cena dziewięć złotych. Okej. Okay. To tak, po pierwsze dlaczego kupię tą limitkę? E, mm, gazetkę. Mimo że dziesięć złotych kosztowało, to patrzcie, dostajemy Sigurdssona, który jest, który no teraz nie będzie taki rzadki, ale był strasznie rzadki. Jeszcze dostajemy y, limi, limity Mandżukicza i Lama, więc to są fajne rzeczy. Te, te limitki są super. Już gdzieś to słyszałem, że jak będzie, żeby będzie Sigurdsson, ale jeszcze jest Mandżukic, którego nie miałem, i właśnie Sigurdsson. Okej, jeszcze Lam. Lam. O, te karty są w idealnym stanie. Chwilę gazetkę, przy, przejdziemy do gazetki, ale otwórzmy sobie ten, tą saszetkę może. Kurczę, co tak. A nie, jaki defensive, chyba. O tak, defensive Hummels. Druga moja powtórka. Więc to tak lipa. Jeszcze przeglądnijmy sobie gazetę. Mm. Okej, dobra. Co tu mamy? Jakieś takie. A co będzie w następnym? Mnie ciekawi. Co? Widzicie? I dwie paczki. Dadzą Ronaldo i Lewandowskiego i dwie saszetki. Eee, I to będzie siedemnastego lutego. Po feriach. Kurczę blade, no.
Szkoda, że nie wcześniej, ale dobra, tu mamy jakieś gazetki, tu mamy jakiś taki quiz. Tu nic ciekawego, tak. To ja tylko powiem ze względu na limity, że sobie poczytam. Jeszcze na plakaty, bo mamy Sebastiana Mile, Garetha Bale'a, André Schürrle, taki Bayer. Co to jest? Mesut Özil. Luis Suarez i jeden Hazard. Dobra. No to tyle. Tu właśnie mam te limity. Sigurdsson w stanie idealnym to jest moja trzydziesta druga limitka. I z tym to jest trzydzieści trzy limity mam. Mm. No i tak, jeszcze tak jeden, mm, tak jakby <clears throat> yy, dobra, nieważne. Jeden widz mój mm, zapytał się, jak wyglądały moje początki z kartami. To jest, nie będę mówił, ale on na pewno wie, jak to jest, ale to tak, to wyglądało tak. Mm, z, był, miałem założone konto, nie wiedziałem, aby jeszcze, jeszcze wcześniej, mój kolega założył konto na YouTubie. Tak się cieszyłem, że mamy to konto i tak dalej, więc nagrało, nagrywałem sobie filmiki. Mm, ale potem, potem yy, yy, sobie ja założyłem konto. Nie wiedziałem, co nagrywać, więc nagrywałem Minecrafta Bandicamem, ale w końcu mi się to tak nie, mm, tak nie spodobało, bo mi strasznie lagowało, a komputera nie mam znowu jakiegoś strasznie szybkiego. I mm, pomyślałem, że mam kamerę. A jeszcze wcześniej to nagrywałem właśnie te filmiki i po prostu myślałem, że ciężko się wrzuca te filmy i tak nie wrzucałem. Ale, <clears throat> ale na przykład teraz właśnie, czy potem nagrywałem filmiki właśnie, nie mogłem ich wrzucać, bo się bałem, że to jakoś to długo strasznie. Aż y, pewnego razu, to był mój pierwszy filmik, to był jak, robi, mm, jak, robi, jak robiłem karty. Ma teraz, nie wiem, czterysta wyświetleń, jakoś tak, sto, dwieście, nie wiem, jakoś tak. Hmm, chyba szesnaście łapek w górę. Jak chcesz, to sobie zobacz. Mm, I to tak wyglądało właśnie. Nie wiedziałem, co nagrywać, więc nagrałem to, wrzuciłem. Potem, potem wyszły karty z Ekstraklasy. Ten filmik wrzuciłem na wakacjach, a karty z Ekstraklasy tak trzeciego września, piątego, szóstego, siódmego, jakoś tak. Mm, przed FIFA piętnaście tak właściwie. I sobie otworzyłem ten mega starter pack. Mm, jeszcze na takim innym tle. Mm, jeszcze ostatni film miałem na takim innym tle. I, i tak zrobiłem. Potem nagrywałem różne filmy. Na początku tak nie wiedziałem zbytnio, co nagrywać. Ale w końcu doszedłem do wniosku, że karty. No więc tak. Mm, mam, mam nadzieję, że mój widz y, się do tego przyczyni i nagra film swój pierwszy, jakiś fajny taki. Mm, go już zasubskrybowałem, więc on też mnie, więc mm, więc git. I też zbiera karty chyba. No tak, zbiera karty. Więc fajnie było, jakby zaczął, nagry zaczął nagrywać. Dobra, to tak, ja kończę odcinek. Ten filmik się skupiał na tych trzech limitkach. I na jakiejś tam beznadziejnej saszetce, gdzie był Defensive Rock. Ja ten zestaw, nie wiem, może dwa kup, jeszcze jeden sobie kupię, nie wiem, zobaczymy. O to tak, o, oczywiście łapka w górę pod filmem, subskrypcja, no i cześć, pa.